Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku serii Let's Play Pokemon Omega Ruby. Zanim zacznę, chciałbym powiedzieć Wam kilka kwestii odnośnie tej serii. Po pierwsze, może się przedstawię. Mówią na mnie Dimitri. Nie wiem, dlaczego tak wyszło w szkole jakoś. Tak na mnie teraz powiadają. I takiego niku będę używał w grach na kanale Charizard Tube, który założyłem właśnie <laughs> dzisiaj. I myślę, że już następnego dnia ten filmik się pojawi. Po drugie, chciałbym Was poinformować, że nagrywam na sprzęcie, jakim widać i w warunkach, jakich widać. Jest mi strasznie niewygodnie. Ale no niestety, sami wiecie, że ciężko jest nagrywać, szczególnie, że nie ma żadnego emulatora jak na razie na komputer, żeby grać właśnie w Pokemony, w ogóle w gry z 3DS-a na PC. I niestety nagrywam to na zwykłym aparacie. Postarałem się jak mogłem, efekt widzicie. Jestem z tego efektu zadowolony. Wiadomo, mogłoby być lepiej, no ale niestety no jest jak jest, musicie to zrozumieć i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego, co razem stworzymy na tym kanale. No to zacznijmy. Oczywiście no, pierwszą rzeczą, jaką trzeba tutaj wybrać, to jest język. Nie szkoda, że nie ma języka polskiego. No ale no innego języka oprócz angielskiego to ja nie znam. Trochę szprecham po niemiecku, ale to tam trochę wymagania szkolne. Ale zacznijmy grę w języku angielskim. Będzie nam łatwiej. Fajne intro, które aż się łza w oku kręci, gdy się na nie patrzy. Naprawdę fajne wspomnienie, fajny w ogóle remake tego, co było. W ogóle nie powiedziałem wam trochę o tej grze. No to jest oczywiście Pokemon Omega Ruby, wydany teraz niedawno pod koniec listopada. I jest to remake gry Pokemon Ruby z 2003 roku, wydanego na grę na konsolę Game Boy Advance.
Oczywiście to jest naprawdę duże wzbogacenie tej gry, trochę zmieniona fabuła, ale no i tak wszystko kręci się wokół tej samej osoby, tych samych osób prawie że. I tej samej legendy Groudona, który w tej grze zyskał swoją jakby primal, pierwotną wersję, która moim zdaniem wygląda w ogóle pierwotne wersje i Kyogre'a czy Kyogre'a, nie wiem jak to się wymawia, zawsze miałem z tym problem, Groudona są naprawdę świetne. W ogóle dużo fajnych mega ewolucji zostało wprowadzonych w tej grze. I podczas tej rozgrywki postaram się bynajmniej te najnowsze złapać i pokazać Wam. Piszcie mi w komentarzach, czy mam używać Wonder Trade'a, czy mam w ogóle korzystać z GTS-a. Chcę się właśnie tak do Was, jakby to tak powiedzieć, przyszyć trochę. <laughs> Chcę po prostu tak zrobić, żeby ten kanał i ta seria się Wam podobała i postaram się prowadzić tą serię jak najlepiej. No ale no co? Klasyk. Oczywiście profesorek z tą samą kwestią, którą zawsze mówi. I fajnie w ogóle to jest zrobione. Stara wersja jest pokazana, wszystko. Oczywiście to jest profesor Birch, mówi, że jest profesorem Pokemon, a to jest Azurill. Tak. No. A to wszystko działo się na konsolce, którą trzymała nasza postać, która jedzie do domu. No i on mówi, że ludzie i Pokemony od dawna żyły w przyjaźni i pomagały sobie nawzajem. Czasami to było dla zabawy, czasami tam ten. I tam to samo, to jest to samo, ta sama kwestia, która jest mówiona przez każdego profesora Pokemon z każdego regionu. W ogóle dużo takich nowinek właśnie w łapaniu Pokemonów jest pokazanych i właśnie te trzęsące się krzaczki, które wróciły z Unowy. W Unowie też były trzęsące krzaczki, tylko że tutaj teraz jest na tyle trochę utrudnienie moim zdaniem, że trzeba się skradać do tego krzaczka, żeby złapać tego Pokemona. Wcześniej nie było z tym problemów, wjechało się w krzaczek i się złapało Pokemona. A tutaj no niestety trzeba się skradać. No i teraz profesor pyta się nas o naszą płeć.
Niedawno, no dzisiaj skończyłem rozgrywkę. Musiałem niestety usunąć sejfa na potrzeby mojego kanału. I grałem Brandonem. I nie wiem, czy nie czasem zagrać May, ale no, Dimitri to raczej jest imię męskie. Też dlatego trzeba nazwać się, wybrać płeć odpowiednią. Dimitri. Dimitri. Okej. No, aha, no i jeszcze nie wspomniałem o tym, że, no znaczy wspominać nie ma tu co, bo sami widzicie, że nagrywany jest tylko ekran górny, no bo no, warunki są takie, jakie są. Ekran dolny może wymyślę coś, tylko że ja mam bardzo słaby aparat w telefonie, jeszcze myślałem, żeby nagrywać dwukrotnie, żeby też ten ekran dolny wam pokazać, co się dzieje, ale takie najważniejsze rzeczy, jeśli będą, no to postaram się jakoś wam tam pokazać na tej kamerce. No ale to zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Oczywiście bardzo was proszę o komentarze wszelkiego rodzaju, przyjmę je naprawdę z pokorą i postaram się słuchać waszego głosu i wprowadzać to w życie. Dobra, wychodzimy z wozu, z furgonetki i jesteśmy w naszym rodzinnym mieście Little Road City. Little Road. Little Road. Tak, trochę z akcentem Little Road. <laughs> No i oczywiście nasza mama. Dimitri. Tam sraty pierdaty. Oczywiście mój angielski też nie jest na rewelacyjnym poziomie, także to, co zrozumiem, to wam postaram mówić, przetłumaczyć. No mówię o tej ciężarówce, ten... Co myślisz? To będzie nasz nowy dom. No, jak się czujesz? To jest nasze nowe miejsce. Idź, zobacz swój pokój. Wejdź ze mną do środka. Wcześniej, z tego co pamiętam, jak grałem, to grałem parę lat temu na laptopie, to właśnie wszelkiego rodzaju te pudełka i meble wnosiły bodajże Vigorothy, a tutaj wnoszą maczoki. Taka ciekawostka. Widzisz, Dimitri, to jest nasz dom. Nie przeczytałem wcześniej. No, firma przewozowa Pokemonów zawsze pomaga w rozpakowaniu i w czyszczeniu.
No, they really make moving up cringe. Dobra. Grow, grow, grow. Dziękuję za ciężką robotę. Jesteście bardzo tamten. Coś tam proactive, nie wiem, co to znaczy. W każdym razie <clears throat> maczoki wychodzą. No. Tata kupił nowy zegarek do pracy, do pomocy, celebracji Big Move. Nie wiem, nie będę wam tego tłumaczył, że wiecie, o co chodzi. Angielski leży, szczególnie, że ja mam teraz tremę i już w ogóle połowy w ogóle angielskiego zapomniałem, także rozumieć rozumiem, ale nie umiem przetłumaczyć. No, oczywiście czas się ustawia automatycznie taki czas, jaki mamy na konsoli. Aktualnie na konsoli. Czas aktualnie u mnie jest 22:38. Co myślisz o swoim nowym pokoju, Dimitri? Dobrze. No, wszystko zostało wypakowane, położone na miejsce. Został skończony. No, wprowadzka została skończona, wszystko zostało na dole uporządkowane, że tak powiem. To fajnie, że Pokemony pomogły nam. Co ja tu? Aha, tu jest notes. Notebook, Adventure Room No. 1. Open the menu with the X button. Aha, i żeby zapisać. No. Czemu ja wcześniej tego nie przeczytałem? Jak grałem? Dobra, mało ważne. No pokój jak pokój. Oczywiście jest bardzo podobny do tego, jaki był. Wcześniej nie było bodajże tej lalki Snorlaxa. Idziemy dalej po naszego pierwszego Pokemona. Mama krzyczy, żebyśmy szybko przybiegli do telewizora, bo w telewizorze jest mowa o Jimie Petalburgu. <laughs> Tata może będzie w telewizji. Tam mówią o tym wszystkim, co się tam działo.
No, mówi, że jeden z przyjaciół naszego taty mieszka w tym miasteczku i nazywa się profesor Birch. Mieszka w prawej stronie, w następnym domku po prawej stronie i mówi, żebyśmy dobra. On mieszka po prawej stronie w następnym domu, więc powinieneś pójść się przedstawić do niego. No dobra, no to pójdziemy. No problem. Idziemy do domku i to jest bodajże jego żona. O, cześć. Ty jesteś? O, ty jesteś Dimitri, nasz nowy sąsiad. Witam. Mamy córkę, która jest w takim samym wieku jak ty. Jest bardzo podekscytowana. Nie, będzie bardzo podekscytowana nowym przyjacielem. Ona powinna być w pokoju na górze. Myślę, że na pewno się poznacie. No na pewno, poznać się poznamy na pewno. No i wchodzimy po stopniach. No i poznajemy dziewczynę. Myślę, że tak jak oglądałem anime i jak grałem w gry, to żeńska postać, jako May, to najbardziej mi się podobała. Chociaż Iris, no ona nie była drugą postacią na przykład do wyboru, ale jest naprawdę, też była fajna w anime bynajmniej. <laughs> Ale to moje prywatne odczucia. Ha. Kim ty jesteś? A ty musisz być Dimitri. Wprowadziłeś się dzisiaj, tak? Cóż, jestem May. Miło mi cię poznać. Aktualnie marzę o zaprzyjaźnianiu się z Pokemonami na całym świecie. Ojej. O, tata coś tam, że aha, że mam na myśli, że tata... Aha, że ona mówi, że jej tata powiedział, że profesor Birch powiedział jej, że się wprowadzam dzisiaj, że my się wprowadzamy dzisiaj. No i mam nadzieję, że będziemy niezłymi przyjaciółmi. Dobra.
No, dobra, zaczerwieniła się, to dobrze. Oj, zapomniałam. Obiecałam tacie, że... Wiedziałem, co to znaczy. Dobra, mało ważne. Że pomogę tacie w łapaniu dzikich Pokemonów. No, Dimitri, do zobaczenia. No dobra, mało ważne. Pokój jak pokój. Schodzę na dół. I pójdziemy po naszego nowego Pokemona. Help me, pomocy! To jest właśnie najlepsza scenka z tego wszystkiego. <laughs> Z tej całej gry. Profesor Birch uciekający przed dziką Pocieną. Cześć! Ty tam, proszę, pomóż mi! W mojej torbie jest tam kilka pokeboli. Pokebolów, pokeboli. Mało ważne. No i teraz jeden z największych wyborów w grze. Wybór pierwszego Pokemona. Może pokrótce przedstawię wam każdego z nich. Zacznę może od Mudkipa. Mudkip jest to Pokemon wodny z trzeciej generacji. Ewoluuje w Marshtompa na 16 poziomie i na 36 ewoluuje w Swamperta i zyskuje podtyp ziemny, bodajże już jako Marshtomp, ale nie jestem pewien. Oczywiście jako starter teraz w tej generacji, w tej grze dostał możliwość mega ewolucji. Następnym Pokemonem jest to Pokemon Torchic typu ognistego. Ewoluuje w Combuskena na levelu 16 i w Blazikena na levelu 36 i zyskuje podtyp waleczny. Już w szóstej generacji w grze Pokemon XY dzięki specjalnemu eventowi mogliśmy zyskać właśnie Torchica, który trzymał Blazikenite, dzięki któremu mogliśmy go mega ewoluować już w tamtych grach, także no nic nowego zobaczyć mega ewolucję Blazikena w tej grze. I Treecko, Pokemon typu trawiastego z trzeciej generacji, ewoluuje w Growile'a na 16 poziomie i na 36 ewoluuje w Sceptile'a. Dzięki mega ewolucji zyskuje podtyp Dragon, czyli smok. I teraz może powiem pokrótce, zostało mi się 10 minut filmiku. Jeszcze może jakiegoś Pokemona złapiemy. Który będzie mój wybór i dlaczego nie? Moim wyborem na pewno nie będzie, chociaż tak, może powiem na początek, że bardzo kocham ogniste Pokemony. Praktycznie każdy starter ognisty mi się podoba, z wyjątkiem Tepiga, chociaż Tepig jako sam Tepig mi się jeszcze jako tako podoba, chociaż już potem następne jego ewolucje, a Emboar tym bardziej już mi się nie podobało. Ja nienawidzę tego Pokemona. Szczególnie, że już podtyp waleczny mi się już znudził trochę i jakoś mi nie pasuje. Ale kocham ogniste Pokemony. Przede wszystkim, jak wejdziecie na mój kanał, na pewno już wiecie, jakiego Pokemona ubóstwiam. Jest nim oczywiście Charizard. Ale teraz może powiem na temat Mudkipa. Dlaczego nie Mudkip? Mudkip dlatego nie, że nie podoba mi się jego mega ewolucja. To jest taka jakaś wielka żaba. Nie wiem, jak to nazwać, taka gruba. Nie, nie podoba mi się. No nie podoba, chociaż sam Swampert jak najbardziej. Mega Swampert nie. Dlaczego nie Torchic? Torchic dlatego nie, ze względu na to, że mieliście możliwość zobaczenia Mega Blazikena w grach XY. A to nie sztuka wziąć teraz Torchica i pokazać go wam, jak mega ewoluuje, jako Blaziken, jako mega ewoluuje, no bo to już było pokazane. To jest raz. Dwa, wcześniej jak grałem, właśnie sobie przeszedłem tą grę, to wziąłem właśnie Torchica z czystej ciekawości, jak wygląda i jakie ma statystyki właśnie w praktyce Mega Blaziken, ponieważ no, kupiłem trochę później grę Pokemon X i już się nie załapałem na event z Torchikiem. Także no, nie miałem możliwości zobaczenia Torchica w Pokemon X, Y. Też dlatego moim wyborem będzie Treecko. Lubię tego Pokemona, naprawdę. Jak ja no, nie przepadam za trawiastymi Pokemonami, ten Pokemon jest naprawdę świetny. Jest bardzo szybki, świetnie wygląda. A Mega Sceptile jest po prostu zajebisty. Szczególnie jego mega ewolucja. Jeszcze zyskuje podtyp smok, co naprawdę fakt, że jest 4 razy wrażliwy na lód, no ale kto mądry będzie atakował trawiastym Pokemonem lodowe Pokemonem. No ale no to już kwestia gustu. Też dlatego już po moim monologu Wybieram ostatecznie Treecko. I oczywiście musimy zawalczyć z tą Pocieną. Jakbym miał Pokebola, to bym może i go złapał, ale niestety nie mam. A co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim? Że żeby zobaczyć, co w ogóle wybieram. O, jeden przesunął mi się ekran. O, teraz dobrze. Żeby zobaczyć, co w ogóle wybieram, to muszę się bardzo pochylić do tyłu, żeby spojrzeć pod kartonik. <laughs> No ale to jest szczegół. Myślę, że wytrzymam tą trochę małą wygodę, bo nie można w ogóle nazwać wygodą. No ale cóż, pokonane. Poochyena jest pokonana, nie spojrzałem na płeć, ale przypuśćmy, że jest pokonany. Fiu. Szedłem właśnie do dużej trawy i spotkałem dzikiego Pokemona, który skoczył na mnie. Uratowałeś mnie, dziękuję ci. O, kurde, coś mi tu nie pasirem. Ty jesteś synem Normana, Dimitri. No, dobra. Zaprosił nas do swojego laboratorium. Poszliśmy razem z nim i w laboratorium dowiemy się, że w zamian za to, że on jest naszym, znaczy się jest przyjacielem naszego ojca i że uratowaliśmy go, w podziękowaniu daje nam Treecko, co w ogóle nie jest nawet zaskoczeniem. Oczywiście, a jeszcze zapomniałem o tym powiedzieć, już nawet nie zdążę pójść do trawy. Nie nazywam Pokemonów, nie lubię nazywać Pokemonów, nienawidzę po prostu nazywać Pokemonów, nie wiem czemu, jestem jakoś przywiązany do ich naturalnych imion. Nie lubię, nienawidzę, może dlatego, że też nie mam jakichś tam zajebistych pomysłów na nazwy. Także nie nazywam. Może kiedyś mi się odwidzi to, ale nie będę nazywał Pokemonów. No.
No, taka mała rzecz, coś tam, coś tam. Mówi, że jego córka jest na drodze 103 i czeka sobie tam. I czy pójdziemy ją spotkać? Oczywiście, że pójdziemy. Area Nav. Oczywiście Area Nav to jest nawigator, czyli mapka. Zagadamy z profesorkiem, co on nam powie. No. Powiedział nam o profesorze Birchu. Wstąpimy do matki na chwilę. Co nam matka powie? O, jestem zmęczony, muszę odpocząć. Dobra. Odpoczniemy. Triko podleczony. I nie śpimy, lecimy. Może jeszcze zdążę. Miejmy nadzieję, że zdążę. No i spotykamy pierwszego dzikiego Pokemona. Oczywiście nie możemy go złapać, bo nie mamy Pokebola. Pierwszy dziki Pokemon to jest Wurmple. Pokemon trzeciej generacji, Pokemon Robak, typ też Robak, ewoluuje w Cascoona bądź Silcoona. I na bodajże 10. levelu, czy 5? Nie, na 10 chyba. I na 15 Silcoon ewoluuje w Beautifly'a, a Cascoon w Dustoxa. Nie będziemy z nim walczyć, bo jakoś tak trochę też nie ma czasu. Chciałbym jeszcze się spotkać z tą May, ale chyba nawet nie zdążę zawalczyć z nią, także dojdziemy chyba tylko do miasta. To jest miasto Old Day. Old Dale. No, a nie All Day. Bo było to samo. All day, all night. No i ten gościu próbuje nas tu oprowadzić po tym miasteczku. Pokazał nam właśnie Pokemarts, które wróciło do tych nowych gier na 3DS-a. Wcześniej Pokemart zmieścił się w centrum Pokemon. No i nam właśnie dał chyba Potiona. Dobrze widzę? Chyba tak. No i życzył nam szczęśliwej podróży. Powiedział nam tutaj też, że mieści się centrum Pokemon. Nie, no, obok tego krzaczka może tak. Dobra. Chciałbym wam serdecznie podziękować za ten mój pierwszy odcinek. Trochę już się wyluzowałem, na początku byłem bardziej spięty. Mam nadzieję, że już następne filmiki będą mi szły trochę lepiej. Cokolwiek wam się nie podobało w tym filmiku, mówcie, będę starał się to jakoś poprawić. No jakości już nie poprawię.
Ale proszę, komentujcie, oceniajcie i przede wszystkim subskrybujcie. Dzięki temu ten kanał stanie się lepszy. Dziękuję Wam za uwagę i dobranoc, do zobaczenia.